Pokój i dobro. Dzisiaj mamy 6 kwietnia 2025 roku. Znajdujemy się w Stanach Zjednoczonych, w Chicago, w stanie Illinois, w parafii pod wezwaniem świętego Franciszka Borgio. W tej to parafii od wczoraj, od 5 kwietnia w sobotę do 9 kwietnia w środę odbywają się rekolekcje wielkopostne w języku angielskim i polskim pod patronatem świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Dzisiaj, 6 kwietnia 2025 roku, odbyło się uroczyste wprowadzenie relikwii pierwszego stopnia świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Zapraszam do krótkiej relacji z tych wydarzeń.
Ojcze Kolbe, łaski niebios, usłysz nasze modlitwy śpiew. Chcemy iść tym szlakiem życia, wierzyć Twej miłości swe. Maryjo Niepokalana, całuje cierpienie niech śni. Chcemy ją tak umiłować, jak kochałeś zawsze Ty. Maryjo Niepokalana, Chcemy
Ku większej chwale Boga w Trójcy Jedynego oraz Niepokalanej Dziewicy Maryi, klasztor Niepokalanów Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych przekazuje relikwie części włosów świętego Maksymiliana Marii Kolbego dla parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętego Franciszka Borgii w Chicago, USA. Podpisano ojciec Mariusz Słowik, gwardian Niepokalanowa. Na ręce waszego proboszcza przekazuję te święte dary. W imię Ojca i Syna. Bardzo się cieszę, że dzisiaj będziemy mogli uwielbiać Boga przede wszystkim przez Niepokalaną z Maksymilianem, ale też w naszych słabościach i różnych ułomnościach. Więc zanim przystąpimy do świętej liturgii, do liturgii, która połączy niebo z ziemią, bo Pan zejdzie na ołtarz i udzieli się wam, nam wszystkim, w swoim chlebie, w swoim ciele i w swojej krwi. I can transform you and your inner nothing to my something. This is very important. Our nothingness to his something, which is actually fullness. Mary, right after saying, "From now on all generation will call me blessed," speaks of great things that God done through her. But what could be greater than God revealing himself to humanity? Creature without stain. She knows God's will best. Through her, the Holy Spirit works in souls. I zobaczcie, że Maryja zaraz po słowach odtąd błogosławioną mnie nazywać będą, które wczoraj wypowiedzieliśmy, mówi zaraz o wielkich rzeczach. Czy może być większa rzecz, większa wszechmoc Boga niż Bóg, który uniża się do poziomu człowieka? Cała Jego wszechmoc przyjmuje postać chleba i wina. Kiedy kapłan trzyma w swoich dłoniach najświętsze ciało Chrystusa, to nie on trzyma chleb. To chleb trzyma jego przy życiu. To jest wszechmoc Boga. Z naszej perspektywy ludzkiej widzimy postać człowieka, który trzyma chleb, no to zdaje się, że on ma siłę, żeby trzymać chleb. Nie, to chleb ma siłę, żeby trzymać kapłana. I ciebie, i mnie. To jest wszechmoc Boga. Maksymilian w kontekście wszechmocy Boga mówi o tak zwanej totalnej konsekracji. Totalnej konsekracji, czyli całkowitym oddaniu się woli Bożej przez Niepokalaną, która doskonale przyjęła moc Bożą i wypełniła ją w swoim życiu. Święta Trójco, jedyny Boże.
Święty Maksymilianie, módl się. Wielki miłośniku Boga, nieustraszony rycerzu Niepokalanej, apostole Niepokalanej i pośredniczki łask, założycielu rycerstwa Niepokalanej, apostole cudownego medalika, mężu szerzycielu Królestwa Niepokalanej, wzorze życia zakonnego, pragnący śmierci męczeńskiej, gorliwy apostole Japonii, pełen poświęcenia dla chorych i nieszczęśliwych, zdobywco dusz dla Niepokalanej. Akt zawierzenia parafii świętego Franciszka Borgii świętemu Maksymilianowi Marii Kolbemu. Dziś zawierzamy Tobie naszą parafię świętego Franciszka Borgii, szczególnie teraz, gdy zgromadziliśmy się na rekolekcjach wielkopostnych i pokornie błagamy, otocz ją swoim przemożnym wstawiennictwem. Oręduj za pasterzem naszej parafii, biskupem, prezbiterami i diakonami w niej posługującymi, aby trwała ich wiara, promieniowała ich nadzieja i rozgrzewała ich miłość. Uproś ponadto młodym sercom odwagę i hojność, by dołączyli do grona wspierających ich w posługiwaniu. Wstawiaj się za sercami konsekrowanymi, poświęconymi wyłącznie Bogu, by w sercu naszego Kościoła były zawsze i tylko miłością. Czuwaj wreszcie nad wszystkimi, którzy w świecie starają się żyć słowami i życiem naszego Mistrza Jezusa Chrystusa. Wypraszaj nam wszystkim szczere oddanie sprawom naszej parafii, wspólnot oraz wrażliwość na potrzeby Ducha Świętego, który swoją ożywiającą mocą i naszą twórczą miłością pragnie je prowadzić i kształtować. Módl się, aby Pan zasiał w nas święty niepokój na widok naszych braci i sióstr pogrążonych w niewierze i nieświadomych światła, które w nich zamieszkuje. Niech dzięki Twemu wstawiennictwu odkryjemy drogi, którymi będziemy mogli dotrzeć do nich z dobrą nowiną. Święty kapłanie i męczenniku Maksymilianie, patronie i opiekunie naszego Kościoła, pomóż nam tak iść za Jezusem Chrystusem, naszym Panem, i tak Mu służyć, abyśmy znaleźli się kiedyś tam, gdzie On przebywa razem z Ojcem i Duchem Świętym. Bóg miłosierny przez wszystkie wieki wieków.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.